Audycja powstaje w ramach projektu Wzmocnienie potencjału Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Prywatnych Lewiatan, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki.
Biznes, ludzie, rozwój.
Audycje Radia Kielce i Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Lewiatan to głos biznesu. Czym zajmują się przedsiębiorcy? Lewiatan prowadzi konsultacje dotyczące listy barier. Spotkania odbędą się 27 maja w Staszowie, a dzień później we Włoszczowie. Wojewoda zaprosiła pracodawców do zespołu komunikacji publicznej, który ma się zająć planem zrównoważonego rozwoju transportu w województwie świętokrzyskim. Razem z Biurem Innowacji Urzędu Marszałkowskiego Lewiatan przygotowuje branżowe Forum Innowacji. Świętokrzyscy przedsiębiorcy biorą udział w dyskusji podczas Forum Gospodarczego Polski Wschodniej, a 29 maja w kawiarni Blikle z rektorem Politechniki Świętokrzyskiej Stanisławem Adamczakiem będą rozmawiać o biznesie przy kawie.
Biznes, ludzie, rozwój.
Lewiatan apeluje o uporządkowanie systemu ubezpieczeń zdrowotnych osób bezrobotnych. Karol Kaczmarski, dyrektor Biura Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Prywatnych, wyjaśnia, że duża grupa zarejestrowanych w pośredniakach nie jest zainteresowana znalezieniem pracy, a wyłącznie zapewnieniem bezpłatnej opieki medycznej. Konfederacja Lewiatan apeluje o to, aby uporządkować sytuację związaną z ubezpieczeniem zdrowotnym osób bezrobotnych. Mówicie w swoim apelu: zlikwidujmy fikcję w urzędach pracy.
Pewne szacunki, badania mówią o tym, że nawet 30% osób bezrobotnych, które rejestrują się w urzędach pracy, nie jest zainteresowana podjęciem pracy, a jedyna przesłanka, dla której one się w tych urzędach rejestrują, to jest po prostu kwestia ubezpieczenia zdrowotnego.
Nowe przepisy, które w tej chwili zaczęły obowiązywać, skłaniają urzędy pracy do innego sposobu zajmowania się bezrobotnymi. Mają rzeczywiście dążyć do tego, żeby znaleźć zatrudnienie dla osób, które są zarejestrowane.
Te zmiany, które wchodzą w życie w najbliższym czasie, spowodują rewolucję w podejściu do klienta Urzędu Pracy. Otóż będzie szereg instrumentów wsparcia dla osób i koncentracja na efektywności podejmowanych działań pracowników urzędów pracy. Natomiast my apelujemy jak gdyby w kontekście tym, że nadal pozostawione są w kompetencjach urzędów pracy kwestie ubezpieczenia zdrowotnego osób bezrobotnych, co zdaniem Lewiatana niepotrzebnie obciąża zasoby urzędów pracy i odciąga od zadań podstawowych, które urzędnicy czy pracownicy urzędów pracy mają jako podstawowe.
Zdaniem Konfederacji Lewiatan pracownicy urzędów pracy, urzędnicy tracą po prostu czas, a państwo traci pieniądze na to, żeby zmusić pewną grupę ludzi do poszukiwania pracy, grupę, która nie jest tym zainteresowana.
Proszę zwrócić uwagę, że takim chyba znamiennym przykładem tego, w jaki sposób funkcjonujemy, jeżeli chodzi o kwestię rynku pracy w Polsce, a w stosunku do tego, co jest w Unii Europejskiej, to jest kwestia statystyk, choćby nawet. W Polsce mamy statystyki bezrobocia, które mówią nam, że w Polsce mamy 13-14% osób bezrobotnych, natomiast statystyka Eurostatu w oparciu o BAEL, czyli badania aktywności ekonomicznej ludności, Mówi, że mamy nieco poniżej 10%, zatem jest ta różnica, to niemal 4%, to jest olbrzymia różnica, więc wydaje się, że żyjemy w jakimś równoległym świecie alternatywnej rzeczywistości, ale nie do końca tak jest i dlatego zależy nam na tym, żebyśmy się koncentrowali na tych, którzy rzeczywiście chcą podejmować pracę i szukali, czy też wspierali tych, którzy chcą podejmować pracę, a nie koncentrowali swoich działań na tych, którzy tej pracy nie chcą.
Co Lewiatan proponuje w związku z kwestią ubezpieczenia zdrowotnego dla tych, którzy nie chcą podejmować pracy, a rejestrują się w urzędach właśnie tylko wyłącznie ze względu na darmową opiekę medyczną?
Jest kwestia po prostu zbadania efektywności kosztowej, bo jeżeli rzeczywiście mamy taką sytuację, że duża część ludności jest ubezpieczona, czy posiada świadczenie zdrowotne z uwagi na to, że jest osobą bezrobotną, a nie jesteśmy w stanie wyegzekwować tego w należyty sposób, to być może koszty przewyższają po prostu korzyści, które z tego wynikają. Niemniej jednak nie jest sprawiedliwym też, żeby wrzucić wszystkich do jednego worka i z tego tylko powodu, że jest się obywatelem Rzeczpospolitej, dać wszystkim ubezpieczenie zdrowotne, ponieważ to będzie demotywowało innych obywateli, którzy swoje składki odprowadzają miesiąc w miesiąc, prowadzą działalność gospodarczą, żeby z takiego ubezpieczenia korzystać. No niemniej jednak trzeba tą sprawę zbadać. Jest też propozycja taka, pojawiają się takie propozycje, żeby kwestię ubezpieczenia zdrowotnego osób niepodejmujących zatrudnienia przesunąć z powiatowych urzędów pracy czy miejskich urzędów pracy do ośrodków pomocy społecznej czy ośrodków pomocy rodzinie, tych, które zajmują się sprawami społecznymi, ponieważ to osoby poszukujące pracy, które nie są zainteresowane podjęciem pracy, czy też osoby bezrobotne niezainteresowane podjęciem pracy, wymagają już zupełnie innego wsparcia.
To rozwiąże pewnie problem tego traconego przez urzędników czasu pracy, nie rozwiąże na pewno kwestii finansowej, bo ośrodki pomocy społecznej nadal będą musiały w jakiś sposób finansować ubezpieczenia zdrowotne osób bezrobotnych, nie poszukujących pracy.
Myślę, że w jakimś sensie uda nam się przynajmniej w części ten problem rozwiązać, albo przynajmniej go nieco zbliżyć do rzeczywistości.
Wspomniał Pan o tym, że osoby, które płacą uczciwie i rzetelnie płacą składki na ubezpieczenie zdrowotne, mogą mieć duże pretensje w związku z propozycją pokrywania przez budżet państwa lub inne instytucje publiczne składek za tych, którzy nie podejmują pracy i nie chcą jej podjąć.
Już w tej chwili to się odbywa, ponieważ osoba bezrobotna rejestruje się w Urzędzie Pracy i z natury rzeczy otrzymuje świadczenia z tytułu ubezpieczenia zdrowotnego. Tak samo jak i osoba, która pracuje od lat 20 czy 30, odprowadza składki na ubezpieczenie zdrowotne co miesiąc regularnie, ma dokładnie takie samo świadczenie zdrowotne. Jest to pewnego rodzaju nierówność wynikająca z po prostu zasady solidarności społecznej.
W Konstytucji jest zapis mówiący o tym, że wszystkim należy się bezpłatna opieka zdrowotna.
Jest, tak, dokładnie. Dokładnie, zdrowotna, tak jest.
W takim razie trzeba by chyba zmienić konstytucję, żeby wprowadzić w życie pewne zmiany.
Jeżeli okazałoby się, że propozycja, która da wszystkim Polakom ubezpieczenie zdrowotne, to wtedy tej konstytucji oczywiście zmieniać nie musimy. Natomiast w przypadku, kiedy wprowadzimy inne rozwiązania, które będą powodowały, że nie wszyscy Polacy będą mieli te świadczenia zdrowotne, no to wtedy rzeczywiście ta konstytucja będzie wymagała zmiany.
Jedna z propozycji mówi również o dodatkowych ubezpieczeniach zdrowotnych, o tym, żeby rzeczywiście wszystkim zapewnić jakiś podstawowy poziom opieki medycznej, a za jakiś nieco lepszy trzeba będzie po prostu osobno zapłacić.
Mhm, tak. Tak. Trzeba o tym rozmawiać. Nie ma propozycji konkretnych rozwiązań. Natomiast rzeczywiście takie propozycje padają z ust fachowców i ekspertów i mówią o tym, że dobrze byłoby stworzyć mechanizmy służby zdrowia, które w pewien sposób sankcjonują opłaty, ponieważ ma to swoje walory nie tylko finansowe z punktu widzenia systemu, ale również walory społeczne. Na przykład w Czechach są wprowadzone drobne opłaty w usługach medycznych i jak gdyby system kolejek został w ten sposób rozładowany za pomocą właśnie tych drobnych symbolicznych opłat.
Czekamy w takim razie na jakieś konkretne rozwiązania.
Tak jest.
Biznes, ludzie, rozwój.
Lewiatan tworzy świętokrzyską czarną listę barier dla przedsiębiorców. Poczesne miejsce w tym rankingu zajmuje kwestia dostosowania systemu edukacji do potrzeb rynku pracy. Halina Dobrowolska, współwłaścicielka piekarni Dobrowolski, podobnie jak wielu średnich przedsiębiorców, narzeka na to, że nie może znaleźć wykwalifikowanych pracowników do swojego zakładu.
Szczególnie takie małe firmy jak nasza piekarnia, która jest producentem naturalnego pieczywa, gdzie wymaga się od pracownika takiej wiedzy praktycznej. No i w szkolnictwie w tej chwili jest tak, że od 4 lat nie mam nawet jednego ucznia. Nie wiem, czy nie ma chętnych do zawodu, czy nie ma szkół uczących tego zawodu.
Swego czasu były szkoły zawodowe, w których uczniowie uczyli, zdobywali wiedzę teoretyczną, a wiedzę praktyczną zdobywali po prostu w zakładach pracy.
Tak, były. Tak, równorzędnie tak w zakładach pracy, co przekładało się, że w tej chwili mam wszystkich swoich pracowników dobrze wykwalifikowanych w zawodzie piekarstwo.
Jest taka tendencja w tej chwili wśród młodzieży przede wszystkim i to chyba ona wymusiła zmiany w systemie szkolnictwa, żeby jednak kończyć szkoły średnie, kończące się maturą, zdobywać wiedzę bardziej ogólną i myśleć o tym, żeby później pójść na studia.
Tak, i nawet spotkałam się z takim zjawiskiem, że przychodzą ludzie po studiach, którzy chcą pracować jako kierowcy albo pracownicy fizycznie niewykwalifikowani, bo nie mają pracy.
Gdzie w takim razie mogą zdobyć zawód, zdobyć praktyczne umiejętności?
Jest szkoła gastronomiczna, która kształciła, nie wiem, czy w tej chwili jest kierunek piekarstwo. No i chyba tylko tyle.
Trudno jest zakładać klasę piekarzy, wypuścić 30 co roku, którzy będą mieli potem problem ze znalezieniem zatrudnienia.
Tak, myślę, że to też jest problem, dlatego że w zasadzie w dużej piekarni nie potrzeba wykwalifikowanego pracownika, bo tam jest inny rodzaj pracy. On nie musi umieć odbijać chleb, skręcać, tylko ogranicza się, można powiedzieć, do przyciskania guzików i do podawania, przekładania.
Czy w takim razie pani zdaniem taki tradycyjny, klasyczny piekarz to już zawód ginący powoli?
Także prawdopodobnie tak, prawdopodobnie ginący, bo ciężki zawód, ciężki, bo to jest praca na noce. Nie ma chętnych, mimo że nie najgorzej płatny zawód, ale ewidentnie ginący. Może właśnie z tego powodu, że nie ma piekarni takich tradycyjnych.
I jakie widzi pani rozwiązanie tego problemu?
Znaczy ja sobie rozwiązuję w ten sposób, że jeśli ktoś jest naprawdę chętny do pracy, to staram się go nauczyć zawodu praktycznie, nie patrząc na to, czy ma kwalifikacje teoretyczne. W tej chwili nie mam wyboru, bo nie mam skąd wziąć takich piekarzy fachowców. I mnie się wydaje, że może ochłoniemy już w którymś momencie od tej żywności nietradycyjnej i wrócimy do starych metod wytwarzania chleba, czy ciast, czy wędlin. I mnie się wydaje, że jest szansa, bo Jest ewidentny, w tej chwili widać modę na zdrową, naturalną żywność, taką regionalną, tradycyjną. Może to się sprawdzić.
Czy może Pani liczyć w jakiś sposób na pomoc Unii Europejskiej? Unia Europejska wspiera na przykład ekologiczne rolnictwo, czy wspiera również tego typu ekologiczne branże artykułów spożywczych?
Ja jestem członkiem sieci dziedzictwa kulinarnego i tutaj faktycznie widzę wsparcie. Staram się o przyjęcie na listę produktów tradycyjnych i regionalnych. Z funduszy nigdy nie korzystałam, bo jesteśmy starą piekarnią wielopokoleniową i jakoś tak troszkę jakbyśmy się bali wyciągać rękę po unijne pieniądze, bo mamy złe doświadczenia tam sprzed kilkudziesięciu lat, że za darmo nic się nie dostaje, no i jest to jakaś tam blokada psychiczna. Natomiast mamy wsparcie w postaci reklam, w postaci zaproszeń na różne wystawy, targi, co też jest bardzo ważne. Właśnie z tego powodu, że jesteśmy członkiem sieci dziedzictwa kulinarnego i jesteśmy też członkiem Polskiej Izby Produktu Regionalnego i Tradycyjnego.
Tradycja przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. Jeżeli kolejne pokolenie nie chce pracować w tej branży, no to firma upada.
No tak, ku temu to zmierza.
Czy mogą w takim razie pomóc pracownicy z zewnątrz? Czy oni będą czuli się odpowiedzialni za firmę, w której pracują, za firmę rodzinną?
Mam taką nadzieję.
Biznes, ludzie, rozwój.
W magazynie Biznes Ludzie Rozwój prezentujemy alfabet przedsiębiorcy. Przedstawiamy w nim pojęcia, które mogą przydać się w prowadzeniu biznesu. Ekspert Lewiatana Artur Borcuch z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego wyjaśni dziś, co to są start-upy.
Startup to firma lub tymczasowa organizacja stworzona w celu poszukiwania modelu biznesowego, który gwarantowałby jej rozwój. Cechami charakterystycznymi startupów są niskie koszty rozpoczęcia działalności, podwyższone ryzyko i potencjalnie wyższy zwrot z inwestycji w porównaniu do standardowych przedsięwzięć.
W jakich branżach najczęściej działają firmy typu startup?
Firmy typu startup działają w branżach przede wszystkim sektora IT, telekomunikacja, komputery, biotechnologie.
Czy w Polsce mogą liczyć na jakieś szczególne traktowanie?
Przede wszystkim mogą liczyć na pomoc finansową w zakresie prowadzenia badań, przygotowywania raportów, ułatwienia kontaktów z potencjalnymi kontrahentami, jak również pomoc organizacyjną ze strony inkubatorów przedsiębiorczości.
Dziś to już wszystko. W magazynie Biznes Ludzie Rozwój spotkamy się ponownie za tydzień, w poniedziałek 2 czerwca. Radosław Podsiadły, do usłyszenia.
Audycja powstała w ramach projektu Wzmocnienie potencjału Świętokrzyskiego Związku Pracodawców Prywatnych Lewiatan, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki.